Później była też taka, taka sytuacja, że w jakiejś wymianie on dostał. Też widziałem, że jest podłączony, ale ja mam coś sobie takiego, że ja nie lubię się rzucać, bo dużo walk, jak sobie pooglądacie, jest tak, że ktoś jest podłączony, nawet jest knockdown, jest na siłę ta chęć ubicia i to się bardzo szybko, wiesz, chodzi, bo jesteś nieprzygotowany. To były dwie takie akcje. No i co? I później, wiesz, jakoś tak, może nie, nie, nie tyle, że walczyłem ze sobą, tylko, że po prostu, no, pewne rzeczy zaczęły mi troszeczkę blokować moje możliwości, tak? I to trochę takie było w k... Ale suma, suma, no, jeżeli mam być powiedzieć, czy jestem zadowolony z mojego powrotu, czy nie, jestem zadowolony. Ale czy wiesz, czy, czy, czy to mi pasuje? No nie dużo rzeczy bym chciał, żeby mi wyglądało A jakie były założenia na te pojedynek? Nie, nie, Zało założenie było e, wyciąć, e, w ogóle wyłączyć erolowi wyłączyć, e, tylnią rękę bo on bardzo często bije takie obszerne mocne cepy, co też mi wsadził, tak? I było założenie takie, że jak on będzie padał tym cepem, to żebym ja go wyprzedzał tylnym midlem. Albo bym trafiał w rękę i wtedy ta rękę bym w pewnym będzie wyłączył, albo bym wchodził na wątroby. No i też czatowałem na niego właśnie, na jego taki wiesz, skok, żeby go złapać jakimś takim na odejściu. No niestety dużo kopał, dużo kopał, dużo, wiesz, dużo. dużo można powiedzieć, że żeby zaskoczył tą tym kopaniem, co jakoś tak... Złożył mu jakiś taki wiesz harmonogram pracy Powiem tak, czekali na ciebie fani bo miałem takie wrażenie podczas ceremonii otwarcia tej gali czy to ty dostałeś tutaj największą żałę, czułeś jest to miłe, bo e, no po prostu jest to miłe i miłe jest jak ci dostaje wiwaty e, wiesz, jest takie powiedzenie, że tłum, który cię wiwatuje, tak samo później cię wygwizduje, tak na pewno wiesz, to jest też spowodowane nie wiem e, a taką może sympatią do mojej osoby, że, że ludzie się przekonują, że jestem prawdziwy. Nie jestem jakimś. takim normalny jestem jakimś tam hamem, oprychem, kurburem i tak dalej, jak mnie można nazywać, ale w tym wszystkim jestem prawdziwy. Nie? No właśnie, wspomniałeś o tym, że są oklaski, a potem są bizny. Dziś kiedyś nie było, to chyba też jakieś tam y, symptomatyczne, że jednak tutaj myślę, wszyscy czekali i mnie jeszcze czekają na Ciebie. To nie jest tak, że już są tutaj rozczarowani Twoim występem ludzie. To znaczy, wiesz co? Ja zawsze mówiłem. Wiwaty i kibicowanie mi jako zawodnikowi ja zani, za, zawodnikowi jest bardzo miłe, prawda? Tylko że ja, mówię, ja walczę dla siebie. To są walki typowo tylko dla mnie. Bardzo mnie cieszy, jeżeli to się podoba widzom, bo widzowie przychodzą na ten show. No i cieszy mnie jak, jak są wiwaty, bo jeżeli są wiwaty, to znaczy, że ludzie w jakikolwiek sposób przekazują mi sympatię. A sympatia ludzi do mnie wiąże się z tym, że na przykład zaraz wystawię te rękawice, wystawię wszystkie te moje gadżety po walce, puchary, nie puchary. Dzięki temu zlicytuję naprawdę wuchtę pieniędzy, a wuchta pieniędzy to jest mnóstwo pomocy dla kogokolwiek i też, a to się wiąże z, z sympatią widzów, tak? Uważam, uważam, uważam też tak nieskromnie, że te ostatnie liczenie można było sobie darować. To nie było tak stricte po ciosie, to na pewno gdzieś tam było, że ja poleciałem szarżą, Eros z siostrem, i noga została, wiesz, u mnie właśnie są takie rzeczy, które e, mi Pomagają w przegrywaniu, tak? Tak można powiedzieć, powiesz, że ja mam niedowad tych kopyt kopnę, tak samo jak kopnem ten loki, gdzie się przewróciłem, tak? Bo tej nogi nie starczyło, na tym mi gdzieś wygięło. Także są takie elementy. No ale co, no teraz to już można wiesz, na ja, pewno ta walka będzie mi się siedziała w głowie, nie ze względu przegranej, bo ze względów takich wiesz, przemyśleń. Yy, dlaczego? Dlaczego tu nie poszło to? Dlaczego byłem przerdzewiały, wiesz, taka, taka można powiedzieć, yy, nie znam tego słowa, nie pamiętam. No. Zobaczymy cię jeszcze w tarczy. To wiesz, co to nie ode mnie, Zależy? Kumpel, to zależy od właścicieli. Ja tak jak powiedziałem, ja nie podpisałem przed tego kontraktu. Maciek bił mi brawo, Maciek pokazywał mi OK. Myślę, że walka się podobała, tak? Myślę, że walka, e, walce jako walce nie można zarzucić. Były wymiany, nie było kalkulacji. Ani ja się za bardzo nie pierdoliłem, ani erol, erol szedł w wymiany. Byliśmy, były knockdowny, były kopnięcia na głowę, były kolana, były wymiany na cepy. Tak fajnie było, że jak dostałem pierwszy knockdown, poleciałem. To wiesz, to też było takie dziwne, no bo jednak wiesz, spałujesz w tych dużych rękawicach, ale wiesz, spawaj te styno, w tej małej dostajesz gałę, lecisz i tak sobie myślisz, że wiesz, on zaraz podejdzie się katować, nie? a to jednak K1. No wiesz, dużo, dużo mam do przemyślenia i jeżeli macie, zadzwonił, powie, ty chcesz się żebić. No to ja mówię, ty, no ale daj kogoś konkretnego, nie? A on na przykład da mi. walet tego, owe więc z ja jednym już przegrałem, może dla drugiego. A może da mi rewanż? Nie wiem, ja chcę wyzwań. Wyzwań i to. Widzisz w tym wieku? To jak ja jestem, ktoś mi powie, że. pa, wrócił ku KSW. dla pieniędzy, nie? Kurde, ja mam pieniądze, ja mam pieniądze. Ja nie chcę tych pieniędzy. Kurwa. Znaczy, nie chcę w kategorii, że nie wiem, tu dla pieniędzy. Ja przynajmniej tu, żeby się napalać, tak? Ale wiesz, ja w walkę za Pietruszkę, ja tak podskoczył, to. 50 tysięcy euro mi tam wisi. Wiesz, chodzi. Ja mam dość walk za pietruszki. Jeżeli patrz, przyszli widzę, yy, widzę, są zadowoleni, jest, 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 są media. Media mają z takim oszołem jak ja, jakiś tam wywiad. Będą wyświetlenia, będą lajki. Yy, moi ulubieńcy gdzieś tam się do, do mnie, wiesz, coś tam się zbolą, tak? I się cię i się toczy. No to ja za to hajst, tak? Marcin, czy jak zrzucać RZ to z takim przeciwnikiem jak Errol Zimmerman, mimo tego, że przegrałeś ten no pojedynek? No kumpel, to... no powiedz mi, y, jako, ja jako ja, tak, zawodnik, który y, kurwa, walczyłem we wszystkim, w judo, w karate, w boksie tajskim, w K1, w -boksingu, w MMA y, i teraz ja mam zrobionych ponad 70 walk zawodowych, tak? Y, przegrałem ostatnią walkę, teraz przegrałem, no i co, ja mam powiedzieć, nie ja chcę kogoś na odbudowanie? Nie, jak, jak ja mam się odbudowywać, Tak, jak ja się, ja się, ja się sypię? Ja mam 40 lat, ja się jak się odbudowywać. Ja chcę, żeby ktoś mi w tym sypaniu pomógł się. ja chcę samych kozaków, samych kozaków. A cieszysz się, że przetarłeś też laki kickboxingu w małych rękawicach w organizacji KSW? Tak. I myślę, że jest co, fajnie, bo za chwilę będzie walka Arka Wrzoska z Tomkensarą. Nie ukrywajmy, ja uważam, że to będzie taka sama y y walka na takich samych zasadach, dżentelmeńskiej takiej umowy. Fajnie, że ja bym pierwszy. Bo mógłby to Arek i mógłby to Tomek. No, ale wypadło na mnie i fajnie. Nie wiedziałeś, co tutaj to zrobić No nie, bo wiesz co, bo było tak, że ja się w tym czasie przygotowywałem, bo było dzisiaj tak, że na dwie walki już musiałem być w gotowości. Ja się tam przepalałem, no ale słyszałem, że obalił i, i, i w dosiadzie ubił, tak? Bardzo fajnie i powiem ci, że Arturowi też na pewno to było potrzebne, bo, bo też tłum, który, który go wygwizdywał, teraz go oklaskiwał i to jest fajne.